Alright, jesteśmy.
W Kapsku dziuni, ale hawira!
Pi, nasz house jest bardziej fancy.
Siemanko, wchodźcie. Czesio już jest.
Właśnie, tu jest superancko!
Wow!
Skromnie, ale ze smakiem.
Są chipsy z markwi i kola z buraków!
A, Czesiu! Uważaj, ty moronie!
Mamy małe opóźnienie, więc jeszcze się chwilę pobawcie tutaj, zanim przejdziecie na widownię.
Dobrze, mamo.
Czy ja dobrze słyszałem? Macie w domu widownię? Mają! I jeszcze basen!
Wow!
Podobno domowe baseny mają kiepską water filtration i odchodzi się od tego w nowych projektach.
Hej, dzieciaczki, macie ochotę na czekoladę z tofu i daktyli? Właśnie zrobiłam.
Dzięki, mamo.
Zaraz, bo czegoś nie kumam. Przed chwilą Dorka powiedziała mamo do tamtej pani w czarnych włosach. A teraz Gabi powiedziała mamo do tej pani z czubem.
No i czego nie kumasz, Anusiak?
No, przecież jesteście bliźniaczkami. To jak możecie mieć różne mamy?
Ale my mamy te same mamy.
Jak macie mamy? Przecież macie jedną mamę. Nawet jest o tym wiersz. Matka jest tylko jedna.
Ale my mamy dwie mamy.
To ile macie tatów?
Ani jednego.
I ta czekolada nie jest z czekolady?
Jest z tofu i daktyli.
No, idę to przemyśleć. Dwie mamy, żadnego taty, czekolada z daktylów. No, przecież to niemożliwe. Wow!